Siemanko, z tej strony Mafia Rolnik, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Farmingu 11 na modach. Kolejny odcinek, widzicie tutaj 60, sąsiad mnie pożyczył ją dzisiaj z prasą, bo będę prasować słomy, bo niestety samozbierająco to nie bardzo chyba da się zbierać. Mówiłem, żeby miał być odcinek z kopania ziemniaków, ale niestety te ziemniaki nie bardzo można kopać, a jakoś nie chcą rosnąć. Nie wiem czemu. Ale ja tu już w tym nie będę kminił, będziemy dzisiaj prasować. Bo tu właśnie to proste jest to. Prosto idzie. 60, kurde, niezła. Nieźle kopci diesel. Bardzo fajne. No. Dobra. 60 już strzeliłem, więc dobrze jest. Można jeździć. Nic się tutaj nie fisi. Jak dzięki widzowi jednemu wiem jak odpalać, to pomyślałem sobie, że wykorzystam na serii. No i proszę bardzo. 60 to kurde dobry ciągnik ten. Zwłaszcza, że ta, bo ta brała udział w odcinku Mafii Solec. Jeśli ktoś wie tam o jakiego youtubera mi tam chodzi, czy ktoś tam ogląda, to wie. Bo tam Mafii Solec tam była w odcinku na Bolusiowie w Farmingu 11. No, ta właśnie 60, którą jadę, tu Mafii Solec była. I ten ciągnik bardzo mi się podoba. Jest fajny. Kurde, polsko, bardzo polsko wygląda. Trochę używany, wygląda jak używany i bardzo świetnie to wygląda.
Wyprasujemy całe pola. I kurde, hajsu dużo się zarobi z tego. O! Okna tylnego nie otworzę, bo się kurzy, także nie będę go nawet otwierał. Jakby sąsiad miał podajnik, to bym wziął nową przyczepę, którą mam, bo sobie kupiłem, żeby zboże szybko zebrać, bo już po żniwach dawno. Wszystkie pola wykoszone. Teraz prasowanko idzie. Wszystkie pola prasować. Chyba następny odcinek też będzie z prasowaniem, bo to pierwsze pole zacząłem, tu później drugie. Jeszcze tutaj 2, 3, 4, z 5 pól do prasowania mam. Tak naliczyłem i dobrze. Naliczyłem, bo tyle, żem kurde wykosił. 6 wykosiłem, ale na 5 była pszenica i jęczmień. No to trochę nas czeka roboty. Ale hajsu będzie dużo z tych kostek, bo się wyprasuje dużo. 102 wyprasowane, 100, 405, no. Dużo się wyprasuje kostek na tym polu. O, ty kurde.
Wreszcie gram na modach w FS11, znaczy, którego lubiłem oglądać, jak robił tutaj te akcje. To teraz ja mogę i robić też. Deszcz, kurde, idzie, to trzeba prasować, póki jego nie ma, bo później przerwa w robocie. Wiecie, o co chodzi. I trzeba będzie czekać, aż ustanie. Choćby do wieczora miało zejść, to i wyprasuję. Kurde, jak to odczepić tą kostkę? Żebym ja pamiętał, że tam jest. Ja pierdzielę, będę z nią tak jeździć. Szkoda. O kurde, ale urwał. Ty, no nie, ale jaja. O, a propos. A w sumie to farming tutaj można prasować w deszczu, nie zabraniało mi tego.
A w sumie to chyba może wyrobię się przed deszczem ten. Co wy na to? Uda się, czy się nie uda? Chyba że szybciej zacznie padać. No i kurde, i zaczęło padać. Ale jak widzicie, można prasować. Jak ktoś ma Farminga 11, to wie. O skurczybyk. Ile ich tu na tym polu jest. Kurde, jak po wojnie wyglądają. Jeszcze z parę pól nas czeka do prasowania. Trochę tu pójdzie. Chyba że deszcz przestanie padać szybko.
Już ten tydzień nadszedł i niedługo święta. Pojutrze, kurde, jutro czwartek, w piątek święta już, kurde, nie mogę się doczekać. A jeżeli wy też nie możecie się doczekać, to oczywiście napiszcie w komentarzach i zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, bo oczywiście, no, oczywiście, żeby potwierdzić, no. Jeśli jesteś nowy na kanale, to też zostaw suba z dzwoneczkiem, żeby oglądać mnie na bieżąco. No. Prasowanko idzie dobrze, tu się jeszcze trochę zabawimy. Jak czas jest, to jeszcze robimy to. A, wycieraczki się włączyły. I dobra, to pewnie na te, że deszcz jak pada, to się włączają. Tak samo jak w farmingu 19.
Tak myślę, że będę sianokosy robić, tak rozpoczynać, bo jeszcze nie było. A dużo pieniędzy przyjdzie, krowy się kupi, to trzeba będzie nakarmić też. Będzie. Trzeba będzie coś tam dawać, bo na razie nie mam, ale potrzeba, żeby już coś było. Bawmy się po czas, czas ucieka nam, jutro trzeba stać po szalonej nocy. Chyba to i odwrotnie coś było, już nie pamiętam. O, ale urwał! Ale ona poleciała. O, ale... Sama w domu jest, jej mąż pracuje w nocy, wiesz dokładnie, że nie może was zaskoczyć, pukasz do jej drzwi. Sąsiadka pomaga. O, skurczybyk, ile kostek tu jest. Jakby tu armia była, ja pierdzielę. Tyle na polu, o ja pierdzielę. Nikomu by się nie chciało normalnie zbierać. A belki to już by się chciało pewnie.
O ty kur... O ty. Tu to się tylko tu podniesie. Jedziemy na dalej na pola. Tu zaraz się podjedzie, tylko tu trzeba jeszcze zajechać na to.
Dobra. Już dwa pola wyprasowane, deszcz ustaje. Już tak wieczór idzie. To skończy się chyba nad ranem prasowanko, chyba że wcześniej. Jeszcze w nocy jakoś. Ja muszę zobaczyć, ile to już tego godzin jest. Bo jak już dużo, to możemy chyba skończyć odcinek. I w następnym tam chyba będziemy zbierać. Bo tu wyprasuję, ja już tam wyprasuję. Aha. 23? O kurde. No to jeszcze tu dajemy, trzecie robimy i najwyżej w połowie jakoś. No to i się skończy tam. Powoli. Mhm.
No i prasowanko. Jak widać, już tak wieczorek chyba, 17 już to noc się będzie robiła. Nad ranem się skończyło kosić, teraz zapierdziela się, prasuje. Jakby to wyprasowane było w końcu do zbierania.
My do domu idziemy.
Dobra, to idź.
Nie otwieraj drzwi.
To chociaż mnie zamknij. Tutaj drzwi, a nie. Wchodzi, kurde, zostawiaj. No to już zaraz się kończy ten odcinek. O, skurczybyk. Ja pierdzielę. Widzieliście to? Kostka, kurde, się wyprasowała w powietrzu. A to tyle w tym odcinku. Bo już chyba czas się skończył. No, także myślę, że wam się odcinek podobał. W kolejnym już się widzimy. Także na razie, dzięki, cześć i w ogóle pa. Trzymajcie się do następnego odcinka.